Siemaneczko, z tej strony Karmazynowyy, witam was tym razem w Diablo 2 Resurrected. Jak pewnie wielu z was już widziało, dostaliśmy tutaj naprawdę konkretne zmiany. Był wczorajszy stream o Diablo 2 Resurrected, gdzie sami twórcy właśnie opowiadali, co tutaj jest dodane. I powiem wam, że jestem w totalnym szoku, bo pierwszy raz od kiedy pamiętam w ogóle jakiekolwiek gry od Blizzarda i te zapowiedzi, że będzie super, że będzie nie wiadomo jak dobrze, pierwszy raz mamy coś, co się totalnie sprawdziło i chapeau bas, bo jestem naprawdę w szoku, że oni dotrzymali słowa i że wprowadzili tutaj naprawdę potężne zmiany, jeżeli chodzi o tą grę. Są to zmiany, na które praktycznie każdy jeden gracz czekał, każdy jeden myślał o czymś takim i wystrzelili nawet jeszcze dalej, bo dodali nową klasę postaci. Zmian tutaj jest naprawdę bardzo dużo, ja postaram się w tym odcinku streścić wam to, co jest najważniejsze i to, co udało mi się sprawdzić zaraz po otwarciu tej gry. Te zmiany też co prawda są płatne, koszt to jest 109 zł na stronie Blizzarda, ale myślę, że jak na tak wielką dodaną treść do gry, to 109 zł to naprawdę nie jest aż tak wygórowana cena. Zacznijmy sobie od głównej i największej zmiany, której myślę, że totalnie nikt się nie spodziewał, czyli dodanie nowej klasy postaci do Diablo 2. Jak widzicie, postać prezentuje się tutaj następująco, wygląd nawet całkiem spoko. Jest to czarnoksiężnik. Póki co nie mogę zbyt wiele o tej klasie powiedzieć, bo jeszcze nie zacząłem nią grać. Z tego co widziałem, jeżeli chodzi o statystyki podstawowe, no to tutaj mamy troszkę siły, troszkę życia, żywotności, energii, standardowo tutaj nic nadzwyczajnego nie ma. W umiejętnościach mamy absolutny kosmos, mamy jakieś summony, dodatkowo mamy też możliwość grania pod fizyka i żeby tego było jeszcze więcej, mamy też możliwość grania pod dwie różne magie z tego co widzę. Więc tutaj naprawdę, naprawdę może być spory potencjał. Widzę tutaj na pierwszy rzut oka jeden buildzik, drugi buildzik, trzeci buildzik będzie pewnie pod fizyka, czwarty będzie pewnie tutaj może jakoś pod te summony. Ewentualnie po prostu z tymi buildami typu ogień będzie się łączył jakiś summon, czy na przykład z fizykiem będzie się łączył jeszcze jakiś inny. Nie mam pojęcia, będziemy sobie to na pewno testować. Dzisiaj streamka odpalę o 18:00 i w każdym dniu tygodnia, poza tam sobotą, niedzielą, streamek będzie mniej więcej 18:00, 21:00. Będziemy sobie tego czarnoksiężnika ogrywać, więc jak chcecie, to oczywiście zapraszam. Odnośnie drzewka tego umiejętności, no tak jak mówiłem, na razie zbyt wiele nie mogę powiedzieć. Na pewno jeżeli chodzi o build na start na czarnoksiężnika, to każdy, praktycznie każdy, kto już sobie coś tam pograł, poleca pierścień ognia jako skill startowy, następnie falę płomienia i tutaj iść sobie właśnie w tą apokalipsę. No i jako właśnie te skille od ognia tutaj ten buildzik startowy jest podobno najlepszy. Od demonów nie słyszałem totalnie nic, wiem, że ten kozłolud na początku tutaj fajnie tankuje.
Dalej mamy tutaj przywołanie splamionego, które też jest w sumie fajne pod ogień, więc kto wie, czy to się na przykład nie będzie jakoś łączyło. Nie będę wam też wszystkich tych skilli tutaj opowiadał, bo ja sam tego nie testowałem, mogę się tylko domyślać po opisie, co to jest, ale nie wiadomo, czy to będzie jakoś razem fajnie funkcjonowało. Synergii na summonach jest o tyle mało, że wątpię, że będzie się dało tutaj zrobić typowego summonera. Raczej to będą takie summony wspomagające jakby nasze buildy, czy to pod fizyka, czy właśnie pod zaklęcia. Ale to wszystko trzeba po prostu potestować, posprawdzać. Ja mówię, zacznę sobie go powoli expić i będziemy robić jakieś resety, będziemy sobie te wszystkie skille tutaj sprawdzać. Na pewno jako starter mogę wam polecić build pod ogień. Wiele osób widziałem, że tak zaczynało i wygląda to naprawdę kozacko. Mamy ogromne obrażenia na całkiem dużym obszarze, działa to jak taka nowa trochę Poison Necro, tylko że dostajemy to po prostu na szóstym levelu i bijemy z ognia. No póki co wygląda to naprawdę nieźle. Sprawdzałem sobie też tak na szybko skille z fizyka i też wygląda to całkiem spoko. Mamy rozpłatanie, który już ma tam jakby jakiś tam zasięg obrażeń. Do tego mamy aury jakby na naszą broń, czyli właśnie te klątwy, które tutaj są opisane. Do tego mamy jakąś mentalną ochronę, która może też pochłaniać damage, więc w tym zwarciu będziemy faktycznie dość tankowni. No i żeby było śmieszniej, nasz czarnoksiężnik ma do tego swoje specjalne itemy. Zostały zmienione wszystkie sztylety, koziki i tak dalej. Wszystko jest teraz właśnie pod czarnoksiężnika. Jak widzicie tutaj nawet na tym startowym zwykłym sztylecie mamy jakiś bonus właśnie do skilli. To jest ten pierwszy tutaj taki pocisk, który mamy na samym starcie. Dodatkowo ta postać dostaje też taką specjalną księgę, którą nosi na miejscu tarczy. Z tego co widziałem, te księgi też dodają oczywiście bonusy do skilli. Działa to raczej podobnie jak głowa na nekromancie. Widziałem, że też tam są jakieś bonusy do skilli, odporności i tak dalej, troszkę obrony. Jeżeli chodzi o funkcjonalność, myślę, że to będzie bardzo podobne jak głowa na nekro. Odnośnie broni możemy nosić totalnie wszystko. Czarnoksiężnik przez to, że jakby widzicie, on tej broni typowo nie trzyma. Tak przynajmniej obstawiam, że to przez to. Może nosić tutaj dosłownie, dosłownie wszystko. Nie ma znaczenia, czy ja tutaj będę miał trójząb, czy ja tutaj będę miał sztylet, czy miecz dwuręczny. Mogę tutaj mieć wszystko, co sprawia, że ta postać może być naprawdę bardzo, bardzo uniwersalna. Przykładowo, grając właśnie pod ogień, na początku składacie sobie liścia w lasce, która jest na dwa miejsca, teoretycznie, która jest właśnie dwuręczna. Zakładacie ją sobie w lewą rękę, w prawą dalej możecie nosić tarczę. Jeżeli będziecie sobie chcieli grać właśnie przykładowo pod jakiegoś fizyka, bierzecie sobie tutaj te skille od fizyka, dodatkowo w ekwipunku możecie sobie władować jakiś największy, najmocniejszy dwuręczny miecz i tym mieczem po prostu napierdzielać. Więc myślę, że tutaj naprawdę będzie sporo opcji, jak sobie takim czarnoksiężnikiem grać. Mam nadzieję, że nie jest to tak zrobione, że po prostu nasz czarnoksiężnik będzie się opierał jakby na jednym danym buildzie, ten będzie najlepszy i koniec, pozostałe będą po prostu dużo, dużo słabsze. Mam nadzieję, że tutaj balans jest wprowadzony fajny, no ale tak jak mówię, ja muszę wszystko potestować.
I wtedy jak tylko to zrobię, to będę wam tutaj też dawał znać na bieżąco, jakie są postępy na moim czarnoksiężniku, co mam ograne, co nie i zobaczymy po prostu, jak to wygląda. Ale patrząc też na to, że możemy mieć właśnie dwuręczną broń, równie dobrze możemy mu tutaj założyć infi i mieć infi na naszym bohaterze, grać sobie wtedy pod ogień. I to też będzie wyglądało, myślę, całkiem spoko. Nie trzeba będzie tego nosić na mercu, bo nasz bohater będzie mógł, tak jak mówię, założyć dosłownie każdą broń. Do tego też oczywiście jakieś dwuręczne miecze eteryczne, najlepiej ze słowem runicznym. I też będą potężne obrażenia fizyczne. No kombinacji tutaj naprawdę wychodzi na to, że będzie wiele, jako że właśnie mamy dostępną każdą możliwą broń do założenia. Dwuręczna, jednoręczna, wszystko nam tutaj wchodzi. No i oczywiście nie blokuje nam to możliwości posiadania też tarczy. Na razie o tej klasie tyle. Jeżeli macie jakieś pytania, piszcie w komentarzach, postaram się na to odpowiedzieć, postaram się też to sprawdzić, jak tylko sobie zacznę tym czarnoksiężnikiem grać. A przechodząc sobie dalej do zmian, no to możemy chociażby sobie sprawdzić naszą skrytkę. Skrytka została dość konkretnie zmieniona, mamy tutaj skrzynkę naszą osobistą, to akurat zostało bez zmian. Skrzynka wspólna nie ma teraz trzech zakładek, a jest ich 5. Jak na moje spoko, bo jestem tym akurat typem gracza, który zbiera wszystkie itemy na kiedyś, bo kiedyś się na pewno przydadzą. Oczywiście zwykle tak nie jest, ale ja i tak, i tak po prostu bardzo lubię sobie te itemki gromadzić. Następnie mamy dodatkowe zakładki, do zakładka na klejnoty i tak jak widzicie, oczywiście można tutaj sobie wszystko ładnie stakować. Odnośnie pozostałych zakładek pokażę Wam to na szybko, tylko jeszcze z innej postaci. Tu sobie na razie zapiszemy grę. Przejdziemy sobie na moje postacie na offline, gdzie już mniej więcej widać, jak te zakładki tutaj wyglądają, gdzie już da się faktycznie stakować przede wszystkim klejnoty, da się też stakować przeróżne runy, materiały i tak dalej. Jak widzicie, mamy tutaj po prostu 8 w staku. Dodatkowo to okienko, które widzicie tutaj, to jest nasza kostka. Możemy sobie od razu przerzucać takie rzeczy do kostki. Chcemy, to łączymy, przerzucamy z powrotem sobie tutaj. Wszystko się ładnie tutaj zamyka, wszystko ładnie tutaj pasuje. Jak na moje wygląd jak najbardziej petarda. Odnośnie materiałów. Mamy stare klucze na Ubery, które już były, części na Ubery, które oczywiście były. Stackowanie potionek też piękna sprawa, bo jeżeli będziemy chcieli chodzić na bossy, te potionki będą nam potrzebne. Zbieramy, wrzucamy do skrzynki, mamy je w jednym miejscu, nie potrzebujemy 100 postaci, żeby gromadzić sobie te potionki, więc to akurat jest jak najbardziej spoko. Następnie oczywiście esencje, które dropią z bossów, dzięki czemu możemy złożyć właśnie token do resetu skilli. No i dalej, mamy też materiały, o których na razie jeszcze totalnie nic nie wiem. Patrzyłem gdzieś po filmach, poszukałem, jak to wygląda. Są to materiały do nowych bossów, to są jacyś nowi starożytni podobno. Po prostu z tego co widzę, są tutaj jakieś materiały na bossy, będziemy mogli te nowe bossy robić. Będzie można to też tutaj magazynować, więc wygodnie, tak samo jak z kluczami na Ubery. Nie trzeba będzie znowu robić jakiegoś muła na klucze, tylko wszystko będziemy sobie właśnie wkładać do tej skrzynki z materiałami.
Następnie mamy runy. Runy oczywiście też się wszystkie stakują. Możemy mieć tutaj 100 tych itchów, czy nie wiem, 500 doli. Tak samo mamy tutaj kostkę, jak będziemy chcieli sobie łączyć, to oczywiście wrzucamy sobie tutaj wszystko do kostki, możemy sobie to łączyć. Run nowych nie ma, ale myślę, że nie są potrzebne, jest ich na tyle dużo, że tutaj dodawanie nowych run raczej by nie było zbyt potrzebne. Jak już jesteśmy też przy dodatkowych skrzynkach, no to mamy też oczywiście dodane dwa nowe sloty na postacie, czyli możemy tych postaci sobie na online założyć więcej, nie jest to jakaś wielka zmiana, ale jeżeli ktoś sobie chciał właśnie tych postaci zawsze więcej zachować, to teraz też będzie można tak zrobić. Kolejną zmianą jest dodany loot filter, czyli coś, o czym ja sam zawsze mówiłem, że to jest po prostu niezbędne w tej grze, tym bardziej jak się gra właśnie na Players 5, Players 8. No tam leci tego syfu tyle, że po prostu nic nie było widać, co dropi. Teraz mamy filtr łupów. Jak to wygląda na pierwszy rzut oka? No dość ciężko. Można tutaj naprawdę ukryć sobie każdy item po kolei, każdą jedną miksturę, każdą amunicję. No po prostu wszystko, wszystko po kolei. Możemy sobie dokładnie tutaj edytować, jakie runy ma ukrywać, a jakie ma pokazywać. Wchodzimy sobie na przykład tutaj w runy, edytuj regułę, wchodzimy sobie tutaj w przedmioty, usuwamy, nie, rozwijamy tutaj runy. No i na przykład nie chcemy widzieć runy L, nie chcemy Elda, Tira, Nefa i tak dalej. Przykładowo powiedzmy, że nie chcemy widzieć nic z tych słabych run. I ustawiamy sobie, że chcemy tam widzieć powiedzmy od Mala w górę, nie? No i te sobie wszystkie usuwamy. Te nam będzie pokazywać, tych nie. Można tak zrobić dosłownie ze wszystkim. Możemy sobie rozwinąć przykładowo mikstury, usunąć sobie wszystkie mniejsze mikstury, że na przykład nie chcemy ich widzieć. No, opcji jest naprawdę multum. Jeżeli ktoś by miał to ustawiać samemu, stosy złota nawet można ustawić, od jakiej ilości mają być widoczne, no to już w ogóle jest masakra. Samemu naprawdę sporo, sporo zabawy i sporo też gry, żeby na bieżąco jakby dodawać kolejne, kolejne rzeczy, które nam przyjdą gdzieś tam do głowy. Ale na szczęście mamy tutaj też coś takiego jak startowe, powiedzmy, profile tego naszego filtra łupów. Na szczęście mamy też oczywiście możliwość dodania sobie tutaj jakby gotowego loot filtra, jeżeli ktoś już taki utworzy. Z tego co widzę, jest tutaj opcja właśnie jakby importowania tego profilu, więc myślę, że najwięksi streamerzy typu Lama czy ktoś inny stworzą nam tutaj jakby po prostu gotowe takie filtry, które będziemy sobie mogli tutaj wgrać. Dzięki czemu nie będziemy się musieli sami w to bawić. Oczywiście, jeżeli ktoś ma na to czas, jeżeli chce, samemu też można się w to bawić. Teoretycznie już samo wyłączenie tych najmniejszych mikstur, kluczy, jakichś bełtów czy strzał na początek myślę, że w zupełności wystarczy. No a później ewentualnie właśnie do jakiegoś tam dalszego farmienia w endgame'ie będzie można się bawić i kombinować z innymi właśnie tutaj itemami, czy tam runami i tak dalej, i tak dalej. Przechodząc sobie dalej, mamy kolejną nową rzecz, czyli kronikę.
Dawniej nazywaną przez każdego gracza tak zwanym świętym Graalem, czyli mamy tutaj pokazane wszystkie, dosłownie wszystkie itemy, które można zebrać. Oczywiście tutaj na razie jest 0%. Są tutaj wszystkie przedmioty z zestawów, czy to normalne, wyjątkowe, czy elitarne, wszystkie unikaty, czy to są akcesoria, bronie, czy pancerze. Jest tego naprawdę całkiem dużo. Dodatkowo są jeszcze też wszystkie słowa runiczne. Oczywiście, jeżeli wszystko nam się uda zebrać, mamy tutaj dostępne nagrody. Nagrody tutaj, jak widzicie, to typowy po prostu taki graficzny efekt, na szczęście oczywiście. I lecimy sobie od razu po kolei. Wielka złota aura, czyli zidentyfikowanie wszystkich przedmiotów unikatowych, czyli to jest właśnie to, co było dokładnie wcześniej w Gralu, z tym, że w Gralu też były dodane przedmioty wszystkie setowe. Następnie wszystkie przedmioty z zestawów, czyli tutaj widzę jest delikatny podział, daje nam takie jakby ślady naszego chodzenia, powiedzmy takie złote. Nic nadzwyczajnego, ale wygląda nawet całkiem fajnie. No i na koniec mamy taki specjalny, ładny portal. Oczywiście musimy tutaj złożyć wszystkie słowa runiczne i myślę, że to może być najtrudniejsze do zrobienia. Pytanie, jak to teraz będzie działało, bo jeżeli my musimy je wszystkie utworzyć, czyli będzie trzeba kupić na nie wszystkie runy, no to okej, faktycznie to może być ciężkie do zrobienia. Jeżeli będzie opcja, że możemy sobie te itemy przekazywać i przez to, że ja będę miał ten item na koncie, to już to będzie działało, no to wtedy troszkę lipa. Przy aurze tej złotej też mamy teoretycznie zidentyfikuj wszystkie przedmioty unikatowe. Czyli teoretycznie nieważne, czy ja go mam na sobie, czy nie, ja muszę po prostu zrobić identyfikację tego przedmiotu. Co teraz jest problematyczne dla takich graczy jak ja, gdzie zbierają sobie świętego Grala. Wszystkie przedmioty z zestawu już mam dawno odhaczone, z unikatów zostały mi bodajże 5 sztuk. I na dobrą sprawę w tej kronice dalej będę na totalnym zerze, ponieważ dalej będę musiał wszystkie przedmioty tutaj identyfikować. Pomimo, że ja je mam, one już są zidentyfikowane, więc one mi się tutaj nie wliczają. To samo jest z zestawem, tu jest też zidentyfikuj, więc posiadanie tych przedmiotów, jeżeli robiliście wcześniej Grala, no niestety nic wam totalnie tutaj nie da, bo te przedmioty na nowo wszystkie trzeba będzie wydropić, na nowo identyfikować i tak samo na nowo składać wszystkie <laughs> słowa runiczne. Trochę mi się to nie podoba, że mimo tego, że jestem bardzo blisko zebrania Grala, teoretycznie będę musiał zacząć go od nowa. Średnio mi to ogólnie pasuje. Z drugiej strony, zanim wydropię Tyraela, no to przynajmniej ten Tyrael mi się tutaj te unikatowe przedmioty wpisze, no i tutaj już myślę, że najgorsza rzecz wtedy będzie z głowy. Ciekawe, czy to też będzie działało, jeżeli to zrobię na offline, to czy na online będę mógł sobie tego używać.
Czy tutaj ta kronika jakby będzie wspólna, czy też nie, czy po prostu działa to tylko wtedy offline. Nie mam pojęcia, jak to wygląda, mam nadzieję, że to jeszcze wyjdzie w praniu i się w sumie tam wszystkiego dowiemy. Pozostałe zmiany musimy omówić sobie w delikatnie innej scenerii, więc robimy szybką zmianę i lecimy dalej. Znalazłem plik na stronie D2JSP, gdzie mamy dostęp do opisanej praktycznie każdej zmiany i są one całkiem fajnie tutaj wytłumaczone, także skupimy się tutaj na tym poście i na tym, co mamy tutaj od razu w opisie. Wyjaśniło się, do czego służą te kawałki, które wcześniej tutaj właśnie wam pokazywałem. Na początku jeszcze nie wiedziałem, o co w nich chodzi. Tutaj już mamy to fajnie opisane. Zmieniają się wszystkie obszary grozy. Każdy obszar grozy ma teraz specjalne zaklęcie nałożone na wszystkie potwory widoczne pod nazwą obszaru po prawej stronie ekranu. Teoretycznie nie mam pojęcia jeszcze, o co chodzi z tymi zaklęciami, to akurat nie jest za bardzo opisane. Pytanie, czy to jest to samo co wcześniej, że po prostu ten mobek miał tą tak zwaną rameczkę, że jest z obszaru grozy, czy tutaj będzie dodane coś więcej. Strefy terroru teraz rotują co 30 minut, a nie co godzinę. Bardzo fajna zmiana, czasami przez tą godzinę graliśmy przez 3 godziny, a nie dało się pofarmić nic kompletnie fajnego na tych obszarach grozy. Następnie na poziomie trudności piekło pojawia się nowy elitarny typ zwany Heroldem Terroru. Czyli jest to pewnie jakiś losowy mobek, który będzie troszkę mocniejszy od tych pozostałych. I każdy taki napotkany Herold zwiększa trudność gry. To akurat też jest ciekawe. Pytanie, czy jak zostaniemy wtedy na jednej grze i zabijemy tych heroldów na przykład trzech, to poziom jakby sam nam będzie rósł? Czy po resecie gier to znowu maleje nam do zera? Nie mam pojęcia, jak to może wyglądać. Obszary grozy średnio zwykle są dość małe i farmienie ich zajmuje tam powiedzmy, nie wiem, 3 minutki. Może do 5 czasem w porywach, więc takich heroldów pewnie spotkamy jednego czy dwa. Ciężko, ciężko mi to sobie na razie wyobrazić, jakby to miało zwiększać poziom trudności gry aż tak bardzo. Pytanie, ile też takich heroldów terroru na mapce tutaj też będzie. Wszystko oczywiście jest do testowania. Gdy boss jest na obszarze grozy, jakikolwiek aktowy ten na końcu, czyli typu Andariel, Duriel i tak dalej, może upuścić jedną z 5 rzeźb. Połączenie tych posągów odblokowuje nowego bossa, czyli tych kolosalnych starożytnych. To są te figurki, które też wcześniej widzieliście właśnie w skrytce, czyli mamy tutaj już też opisane, jak je zdobyć. Musimy po prostu na obszarach grozy farmić wszystkie te bossy. Jak wyfarmimy z każdego jedną statuetkę, to mamy jedną wejściówkę na super starożytnych. Dodano też nowe strefy obszarów grozy, a niektóre z nich zostały tutaj połączone. Pełną listę opublikuję osobno, ok. Tam widziałem, że ta lista gdzieś tam niżej też jest, więc do tego sobie zaraz przejdziemy. Dodatkowo na obszarach grozy wypadają też nam te właśnie specjalne szardy i z tego co widzę, one mają dwa zastosowania. Pierwsze co możemy z nim zrobić, po prostu w niego kliknąć i cały akt nam po prostu wpada w obszar grozy. Możemy wtedy sobie cały akt po prostu przelecieć i myślę, że wtedy to będzie najlepsza opcja, żeby jak najwięcej tych heroldów tego terroru sobie właśnie tutaj jakby nafarmić. Zostały przerobione wszystkie talizmany, które właśnie były tymi Sunder Charmami, które zdejmowały niewrażliwość u potworów.
Zwykłe Sunder Charmy dalej pozostają takie, jak były, możemy je wydropić teraz po prostu tylko z tych Heraldów Terroru. I z tego, co widzę, będą one wypadać zawsze z najgorszą minusową odpornością, czyli tam bodajże było chyba minus 90. Ale właśnie dzięki tym shardom, które też wypadają na obszarach grozy w danych aktach, będziemy mogli sobie wytwarzać potężniejsze Sunder Charmy niż te takie podstawowe, które właśnie z tych heraldów wypadają. Czyli wchodzi nam tutaj jakby system właśnie craftowania Sunder Charmów, żeby one były jeszcze potężniejsze. Jak na moje spoko, bo znowu mamy tutaj craftowanie, więc znowu będziemy mogli się bawić jakby w wytwarzanie tych lepszych Sunder Charmów. Znowu nam to poszerzy trochę rynek i znowu sprawi, że niektóre itemy będą bardziej unikatowe od pozostałych. Myślę, że wykraftowanie takiego naprawdę dobrego Sunder Charma nie będzie wcale takie proste. Odnośnie rzeczy, które możemy tutaj do nich dostać, to widzę, że to jest jakieś szybsze bieganie, chodzenie, szybsze odzyskiwanie równowagi, wszystkie atrybuty, życie lub mana, do tego jakaś redukcja damage'a, do tego Magic Find lub po prostu Gold Find. Więc jest tego tutaj naprawdę całkiem sporo. Odnośnie tych receptur oczywiście do czegoś się doczepić trzeba i już Wam mówię, co mi tutaj nie pasuje. O ile do tego Sunder Charma od ognia, czy od błyskawic, czy też od zimna i dalej tak samo jeszcze ewentualnie od trucizny potrzebujemy runy typu Fal, Lum, Ko czy Io. O tyle nagle wyczarowanie pula, no to jeszcze powiedzmy, że nie jest takie złe, tutaj jest Sunder Charm od fizyka. No i też do tego Sunder Charma od fizyka potrzebujemy też trzy jakby shardy specjalne z różnych aktów, żeby go w ogóle ulepszyć, czyli tutaj już będzie przede wszystkim spory problem. No to dodawanie mala do tego od obrażeń magicznych już też jest delikatną, jak na moje, przesadą. W porównaniu do tego, jak łatwo teraz będzie zrobić Sunder Charm na ogień, czyli po prostu Io, runka, która dropi dosłownie wszędzie, już nawet na koszmarze. I do tego jeden shardzik, a na przykład od magicznych będziemy potrzebowali mala jednego sharda. No, troszkę tutaj jest przestrzał, jeżeli chodzi o jedno, a drugie. Teoretycznie obrażenia magiczne i obrażenia fizyczne są najbardziej uniwersalne, może dlatego też są troszkę droższe te Sunder Charmy. Mimo wszystko grając pod jakiś żywioł, używając na przykład ognia, mamy tutaj naprawdę budżetową, łatwą wersję do craftowania nawet najlepszych Sunder Charmów od ognia. Mamy tutaj jakiś jeden przykładowy pokazany Sunder Charm, czyli właśnie mamy tutaj, że potwory nie mają swojego immuna, mamy do tego FHR-a, minus Enemy Magic Resistance, no to to akurat bardzo fajnie, też zdejmujemy im właśnie immuna, mamy jeszcze minus Enemy Magic Resistance, bardzo fajna rzecz. Bonus do życia, super sprawa oczywiście. Magic Resistance minus 56%. Nawet nie patrzyłem, czy nowe resy są dodane, wydawało mi się, że nie. Jestem ciekawy, jak to w takim razie będzie tutaj wyglądało. Następnie redukcja jakaś tam magiczna 5, to tam akurat nic nam praktycznie nie zmieni. Bonusowy Magic Find jak najbardziej petarda, oczywiście, że tak. Magic Finda nigdy nie jest za dużo. Lecimy dalej i mamy odpowiedź na kolosalnych starożytnych. Według tego, co mamy opisane na forum, bossowie są potężniejsi niż cokolwiek, z czym wcześniej się spotkaliśmy, czyli teoretycznie będą większym wyzwaniem niż Ubery, no i mam nadzieję, że tak będzie, żeby w końcu tutaj było jakieś porządne wyzwanie w Diablo 2 Resurrected, no bo jednak tego nam cały czas brakowało.
Ubery dało się robić paladyna w ciągu minuty, więc no nie było to w sumie żadne wyzwanie. A tutaj zapowiada się naprawdę fajnie, mam nadzieję, że to będzie cholernie trudne do zrobienia. Dodatkowo trzeba będzie tutaj naprawdę fajnie pokombinować. Z tego co widzę w mechanice, tutaj jest tak opisane, że tych starożytnych przychodzi na nas 6. I teraz w zależności od tego, którego zabijemy jako ostatniego, no trzeba będzie pewnie po kolorach sobie ich tutaj jakoś tam dopasować, taki wydropimy klejnot. Klejnoty są z tego co widziałem już na pierwszy rzut oka turbo potężne, na szczęście można wyposażyć tylko jeden taki na postać. To oczywiście tutaj jak na moje spoko, no bo ładowanie tego wszędzie gdzie się da byłoby już konkretnym przegięciem. Dostajemy po prostu zamiast od 3 do 5, od 6 do 10% obrażeń tam od jakiegoś żywiołu, przykładowo od zimna. Tak samo zmniejszamy odporność wrogów, dodatkowo dostajemy za to też procent zdobywanego doświadczenia, procent dodatkowego złota oraz procent Magic Finda. Z tego co widziałem, dodane tutaj też są obrażenia od danego żywiołu, tam powiedzmy 10 do 30 mniej więcej. I dodatkowo mamy też 1% szans na wzmocnienie obrony po trafieniu. Tutaj bardziej chodzi o dany skill, jaki kryje się pod każdym żywiołem. Przykładowo z tego co widziałem pod tym kamieniem mrozu dostajemy po prostu shielda z czarodziejki tego od zimna. Klejnot ognia dawał nam bodajże pożogę, tam były jakieś takie dodatkowe skille rozpisane, ale mamy tutaj 1% szans i to musi nas coś po prostu trafić, więc to już raczej będzie wchodziło dość rzadko. Myślę, że możemy sobie lecieć dalej i mamy dodane nowe unikatowe przedmioty, nowe słowa runiczne oraz nowe zestawy. Odnośnie nowych przedmiotów, unikatach, słowach runicznych czy też zestawach, które są tutaj dodane dwa, zrobimy sobie tutaj o tym nowy odcinek, bo jest tego naprawdę sporo. W sumie tych przedmiotów jest chyba gdzieś około 30. Także mamy tutaj naprawdę co sprawdzać i też co omawiać. Jeżeli wszystko wam tutaj władował w jeden odcinek, zajęłoby to pewnie gdzieś około godziny. Więc postaram się jeszcze jutro wrzucić wam po prostu aktualizację z tych wszystkich przedmiotów. Z kolejnych zmian oczywiście kroniki już tutaj mamy omówione. No ale dostajemy na koniec jeszcze taką powiedzmy małą ciekawostkę. Mozaika zostaje całkowicie usunięta ze startów na laderze. Niedługo zostanie też z tego co tutaj piszą całkowicie przerobiona. Jak na moje z jednej strony spoko zmiana, no bo tutaj jakby sama mozaika pozwalała Asasince praktycznie nago przechodzić grę na Players 8, co było trochę zbyt mocne. A z drugiej strony może wystarczyłoby ją po prostu osłabić, bo dzięki temu też Asasinka była buildem, który w jakimś stopniu dorównywał w tempie farmienia chociażby czarodziejca. Więc mam nadzieję, że zamiast po prostu usuwać to słowo, osłabią je, dodadzą tam jakieś lepsze runy, żeby je złożyć, coś tutaj wykombinują, żeby po prostu jakby nie kasować tego całkowicie, tylko odpowiednio to przerobić. Na koniec jeszcze lista obszarów grozy, o której też wspominaliśmy wcześniej, czyli mamy Cold Plainsy z Cave'em, to akurat raczej było, krypty z mauzoleum bez zmian, do Kamiennego Pola w końcu dodali Tristram, petarda, no w końcu coś takiego zrobili. Podziemne przejście tutaj z tą mroczną knieją to bodajże było.
Tutaj mamy dodaną wieżę do Black Marsha, super sprawa też, bo ten obszar teraz będzie naprawdę całkiem duży. To było bez zmian. Wyżyna Tamoe dodana do Czeluści, też zarąbista rzecz, bo tego też zawsze brakowało. Czeluść była sama sobie i nie było tam nic więcej. Katedra z katakumbami spoko, farma Mumu ok. Następnie kanały to było bez zmian, to jest też bez zmian. Sale umarłych widzę też są bez zmian. Daleka oaza z gniazdem też bodajże była jako jedno. Następnie mamy City, mamy Aleję to, mamy do tego też dorzuconą całą świątynię i jeszcze starożytne tunele. Tutaj jest naprawdę też konkret, mamy tutaj bodajże 4 lokacje do wyczyszczenia i wygląda to naprawdę fajnie jako obszar grozy, będzie gdzie biegać. Do tajemnego sanktuarium został dodany cały harem i cały pałac, więc tutaj też jak najbardziej spoko. Mamy tutaj teraz konkretne kółko w sumie do zrobienia, żeby zrobić cały pałac, tam jest naprawdę sporo elitek. Do tego jeszcze sanktuarium, super sprawa, to naprawdę wygląda nieźle. Kanion Maga z grobowcami, tutaj bodajże chyba nie było kanionu. Wydaje mi się, że zawsze czyściłem same grobowce, ale ręki sobie uciąć akurat za to nie dam. Lecimy dalej, tutaj mamy pająki, bodajże to było, nie było chyba arachów w tym. Arachy i tak się czyściło jako lokacja z najwyższym poziomem właśnie, ale raczej nie były dodane. Następnie mamy dżunglę i tutaj są nie dość, że podziemia łupieżców, to też ta druga jakby nora, która tam jest, będzie też podpięta pod ten obszar grozy. Kurast. O ja pierdzielę, jaka tu jest lista. Mamy bazar w Kurast, mamy zrujnowaną świątynię, drugą świątynię, Lower Kurast, górny Kurast, kolejne dwie świątynie i jeszcze te dwie, które są pomiędzy górnym Kurast a Travincal. Tam też są dwie takie świątynie i teraz widzę, że to wszystko zostało też połączone w jedno. Bardzo, bardzo duży obszar grozy, bardzo mi się to podoba, bo przynajmniej faktycznie robienie takich obszarów grozy będzie miało teraz sens, no bo tak jak mówiłem wcześniej, robienie obszarów grozy, gdzie robimy runa 3 do 5 minut i nafarmienie tam teraz tych heraldów grozy, czyli tych mobków, z których będziemy mogli faktycznie dropić same sandery i też podbijać sobie poziom trudności, byłoby ciężkie do zrobienia na takim dużym obszarze. Będzie raczej łatwiej ich znaleźć, więc jak najbardziej spoko sprawa. Travincal pozostaje samo bez zmian, Travincal raczej dalej będzie lokacją po prostu do farmienia rady i tyle. Mephisto cały swój teren ma jako jedno. To było na pewno razem, to bodajże też było razem, Sanktuarium Chaosu razem. Następnie mamy Abaddon, tutaj to też raczej było razem. Nie wiem, czy Abaddon nie został po prostu do tego dodany, ale chyba tutaj też był ten Abaddon mimo wszystko. Glacial Trail tutaj mamy też z jakąś Drifter Cavern.
Okej, to chyba zostało tutaj dodane. Wydaje mi się, że tego chyba nie było wcześniej na obszarach grozy. Rzeka z kryształowym przejściem, wiadomo, tundra z tym pitem, który tam jest, no to spoko. Tutaj kolejny pit został też dodany, to chyba było. Nidhahlag jako dosłownie całość, wszystko, wszystko naraz. To chyba też bodajże akurat było. Droga starożytnych też z tą jaskinią, która tam była. No i na koniec mamy całego Baala. Zmiany w pierwszym akcie podobają mi się najbardziej, zmiany w drugim też są spoko, w trójce to ta cała linijka to też będzie kurde hardcore, żeby to zrobić. Myślę, że tak wstępnie po łebkach trochę mamy to omówione, całą resztę trzeba po prostu sprawdzić, trzeba grać, trzeba testować i wtedy wszystko gdzieś tam w praniu wyjdzie. W kolejnym filmiku pokażę Wam też od razu wszystkie te przedmioty, bo trochę tego jest i tak jak mówię, jakbyśmy mieli teraz zacząć każdy omawiać, to mamy po prostu dodatkowo jakieś pół godziny do tego filmu, a też nie chcę wstawiać jednego godzinnego gadania ciągiem, bo to by było troszkę za dużo, nie każdy też może aż tyle wytrzymać. Także w tym odcinku póki co to na tyle. Ja się postaram usiąść troszkę do tego Diablo i jak najwięcej Wam przedstawić z tych nowości w kolejnych odcinkach. Także do zobaczenia na streamie albo w następnym filmie. Trzymajcie się, na razie.